W tym odcinku zajmiemy się wykreśleniem okręgu na trójkącie prostokątnym. Tak samo jak w pierwszym trójkącie kreślimy symetralne dowolnych dwóch odcinków, czyli dowolnych dwóch boków trójkąta prostokątnego. W trójkącie ostrokątnym środek, punkt przecięcia symetralnych leżał wewnątrz trójkąta. A przypomnijcie sobie, gdzie, przy, gdzie przecinają się symetralne w trójkącie prostokątnym. Myślę, że już każdy z Was odpowiedział sobie na to pytanie, że symetralne przecinają się na środku przeciwprostokątnej. I ten punkt będzie znowu punkt, środkiem okręgu opisanego. Łączymy go znowu z wierzchołkami, tak jak poprzednio. Odcinki te będą równe, ponieważ należą do symetralnych. Kreślimy okrąg o środku w punkcie O i promieniu równym połowie przeciwprostokątnej.